Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Cię w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj film dotyczący mojej Painted Lady, Philodendrona Painted Lady, czyli malowanej damy. Ehm, jakby domyślałam się, że jest to hybryda, natomiast znalezienie informacji, czego jest to hybryda, jest ciężkie. Trafiłam na jakiś wpis, w którym podobno jest to hybryda, podobno według tego wpisu, Philodendrona Erubescens Emerald Queen i Philodendrona Erubescens Burgundy. I powiem szczerze, że szukałam tych roślin. No niby takie są. I żadna z nich kolorystycznie za bardzo mojej księżniczki, królowej, damy nie przypomina. No ale tak Was informuję, że znalazłam taką informację, nie mam zielonego pojęcia, na ile jest ona prawdziwa. Więc, więc tyle mam na temat jej pochodzenia do powiedzenia. Ogólnie jest to filodendron pnący, co możecie zauważyć. Ma podporę tylko po to, żeby się nie wywracała, ona się do niej nie wraca, przynajmniej nie zauważyłam, żeby tak robiła, niestety. Wtedy może miałaby ładniejsze liście, ale tak jak możecie zobaczyć, do tego miejsca mniej więcej rosła latem, a tutaj już mamy jesień i zimę. I w dzisiejszym filmie sobie też ją utniemy nad tym ostatnim gęstym miejscem, bo chcę, żeby ona nadal rosła gęsto, plus dwa szczyty sobie wrzucę do ukorzeniania i ją zagęszczę. Jeżeli chodzi o tego filodendrona, to powiem Wam szczerze, że ciężko mi powiedzieć, do czego on jest klasyfikowany, dlatego że no, kiedyś coś mówiono, że jest on kolekcjonerski, teraz się mówi, że jest to zwyklaczek. E, jakim filodendronem by on nie był, jest on na pewno filodendronem przepięknym. Jest to jeden z moich ulubionych filodendronów, również jeden z moich pierwszych filodendronów. Ja ją kupiłam jako jeden liść z drugim liściem wychodzącym półtora roku temu do dwóch lat temu. Tutaj będziecie mieli zdjęcie i datę, kiedy zostało to zdjęcie wykonane. Rośnie jak złoto, nie odrzuciła do tej pory żadnego liścia, teraz odrzuca te dwa pierwsze właśnie. No ale nie ma się co dziwić, bo ją ostatnio trochę przesuszyłam, plus potrzebuję przesadzenia, ale przesadzę ją dopiero jak mi się ukorzenią te szczyty, żeby jej za bardzo nie stresować ciągłym grzewaniem w korzeniach. Pije dużo w tej doniczce, dlatego że ma przerośnięte korzenie. Ogólnie pije typowo dla filodendrona, czyli potrzebuje, żeby podłoże przeschło. Jeżeli chodzi o samo podłoże, w moim przypadku składa się ono z ziemi, z perlitu bądź pumeksu, kory sosnowej bądź piniowej i chipsów kokosowych. Odrobina węgla aktywnego również się znajdzie. Rośnie w terakocie od praktycznie samego początku. Przez chwilę tylko rosło w plastiku, ale ja, tak jak już Wam kilka razy mówiłam, z plastikiem się średnio dogaduję i moje rośliny w bigosie zazwyczaj rosną w terakocie.
Rośnie bardzo szybko, bardzo ładnie, nie jest doświetlana sztucznym światłem, stoi w oddaleniu o jakieś pięćdziesiąt centymetrów od południowego okna balkonowego, ale to południowe okno balkonowe jest zacieniane przez balkon piętro wyżej, więc tak naprawdę to nie jest typowe okno południowe, obawiam się, że mogłaby się poparzyć. Ogólnie nie wiem, na ile wytrzymałabym na takim typowym oknie południowym. Ja mam to światło jednak trochę przefiltrowane. Dodatkowo, jeżeli wasza Painted Lady stoi gdzieś w głębi pokoju i chcecie, żeby dłużej się na niej utrzymywały te takie różnice w kolorach, albo żeby miała bardziej wybarwione liście, to nie radzę teraz nagle przestawić ją pod okno, w którym świeci bezpośrednie światło, bo ją poparzycie. To jest potrzebna aklimatyzacja, o tym pamiętajcie. Jeżeli chodzi o samą roślinę, jej liście wychodzą żółto-limonkowe z takimi e, malowanymi jakby plamkami. Nie wiem, na ile te jej liście są. Nie wiem, czy mam teraz jakiegoś nowego liścia. Mam. To Wam wrzucę zdjęcie, zrobię mu. Docelowo wyglądają tak, jak tutaj widzicie. Im lepszy ma dostęp do światła, tym ładniej wybarwiona ona będzie. Łodygi, no, bardziej ogonki liściowe, opisywane są jako różowe. No jest to róż, ale taki ciemny, bardziej właśnie w burgund bym powiedziała, troszeczkę w bordo wpadający. Też tutaj um, po katafylach widać mniej więcej, jaki to jest kolor, chociaż w tej kamerze on jest brunatnawy, a tutaj na żywo jest raczej, raczej różowy. E, zupełnie, według mnie, zupełnie bezproblemowy filodendron. Wydaje mi się, że nawet wilgotność czterdzieści procent nie jest dla niego problemem, dlatego że ja tutaj miałam takie momenty, że przy mocnym wietrzeniu i jak zapomniałam włączyć nawilżacza, jak było lato, to tutaj się utrzymywało przez kilka dni czterdzieści stopni, czasami trzydzieści pięć. Niektóre rośliny cierpiały, ona nie ma z tego powodu żadnej zmiany, nawet końcówki liści są całe i zdrowe. Ona potrafi osiągnąć naprawdę duże rozmiary liści. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj ten liść na przykład jest całkiem spory, ten liść jest całkiem spory, tylko tak jak mówię, no tu się zaczęła zima, te liście były coraz mniejsze, bo był coraz mniejszy dostęp do światła, a ona nadal rosła, bo nadal do tego światła jednak jakiś tam dostęp miała. E, nawożę ją często, bo nawożę ją co drugie podlewanie, w moim przypadku zamiennie nawozem do roślin zielonych albo e, biohumusem z Biobiza, a za drugim razem to jest nawóz do hydroponiki z General Hydroponics, ten Tripart. Dodatkowo dostaję różne dodatki, bo dostaję w niektórych podlewaniach Super Thrive, w niektórych B pięćdziesiąt dwa, w niektórych dostaję też Rhinoskin, ale Rhinoskin od niedawna, czyli krzem głównie, trochę też potasu. Dodatkowo, jeżeli nie wiecie, o jakich preparatach mówię, to jest dosyć świeży film, bo z tego miesiąca, o tym, jaką, jakie stosuję nawozy w mojej kolekcji, w mojej uprawie roślinnej, do którego Was serdecznie zapraszam. Postaram się go podlinkować pod koniec filmu, jak nie zapomnę, przy obróbce. No i cóż, z takich technicznych rzeczy to by było chyba wszystko.
Ja pozwolę sobie pozachwycać się nad nią jeszcze przez chwilę, dlatego że no, jest ona niebywałej urody. Niektórzy mają o takich naprawdę wielkich liściach, tylko do tego potrzeba, żeby nie zmniejszała liści zimą, bo ma tylko tendencję, jak jest troszeczkę chłodniej. E, powiem szczerze, że nie miałam na niej szkodników. Tak, żeby mieć. E, czasami mi wychodzą miodniki. Miodniki nie zawsze oznaczają, że coś jest z rośliną nie tak. Zazwyczaj tego nie oznaczają. Aczkolwiek ja ją kupiłam z liściem, który miał plamy powciornastkowe. W sumie mogę wam go pokazać, bo ten już jest chyba martwy. No nie, jeszcze nie jest do końca martwy. Da się go usunąć? O! Udało się, to jest jej pierwszy liść, który kupiłam. Jak widzicie, to wszystko tutaj to są zmiany powciornastkowe, więc pasożyty może mieć, ale podejrzewam, śmiem twierdzić, że jest ona na te pasożyty dosyć odporna. Dlatego, że stoi często przy alokazjach, które właśnie mają problemy to z wciornastkiem, to z przędziorkiem, a na niej jedyne co to jakieś pojedyncze sztuki, które nawet nie wyrządzają zbyt dużej szkody, no i masa miodników, ale ta masa miodników utrzymuje mi się już od roku, mimo tego, że wytępiłam w kolonii pasożyty, a miodniki nie tylko wtedy się pojawiają, więc raczej tutaj bym nie obstawiała, że jest coś nie tak z pasożytami. W ogóle ja ją ucięłam mniej więcej w tym miejscu, nie wiem, czy widzicie, oj nie, nie widzicie. Ja ją ucięłam tutaj, tutaj, tutaj bardzo nisko i ona mi się, chciałam zagęścić, dodając jej jedną ukorzenioną sadzonkę szczytową, <laughs> natomiast ona mi się sama zagęściła, puszczając dwa stożki wzrostu, więc nie dosadzałam tej sadzonki. Teraz planuję właśnie dosadzić dwa szczyty po tym, jak się ukorzenią ładnie i żebym miała po prostu jakby trzy rośliny, a ile szczytów z tego będzie, to nie wiem, zobaczymy, jak po cięciu będą się zachowywały te dwa szczyty, nad którymi ona pracuje aktualnie. Roślina dosyć popularna, chociaż chyba rzadko sprzedawana na grupach. Tak mi się wydaje, chyba mało kto ją tnie, bo, bo ładnie rośnie, ładnie wygląda dziewczyna. Ehm, ale dostępna w bardzo przyjemnych cenach, tak jak mówiłam, jest bardzo łatwa w uprawie, bo tutaj wilgotność nie stanowi dla niej większego problemu. E, światło nie stanowi dla niej większego problemu. Jeżeli dacie jej za mało światła, to po prostu te liście będą się utrzymywały małe i będą bardziej zielone niż wybarwione, ale nadal będzie rosła. E, nie wiem, jak jest z jej żarłocznością, dlatego że ja ją, ja nawożę wszystkie moje rośliny od zawsze, a więc nie wiem, na ile tutaj kwestia nawozów może mieć wpływ na wybarwienie czy też na wzrost. Na pewno jak ją zagłodzimy, no to będziemy mieli problem. Natomiast no nie wiem, czy, czy ona potrzebuje bardzo zróżnicowanych nawozów do tego, żeby się ładnie wybarwiać. Ogólnie najlepiej by było dobrze różnicować dietę roślin, bo nie oszukujmy się, nawozy można nazwać dietą i dawać jej wszystkie niezbędne mikro i makroelementy potrzebne do wzrostu. Po tym, jak opublikowałam film o nawozach, pojawił się wpis, że komentarz taki, że teraz już ta osoba wie, dlaczego moje rośliny tak rosną, skoro daje tyle rzeczy, to prawie jak były na dopingu. Trochę jest w tym prawdy, natomiast ja uważam, że tutaj bardziej poprawną nazwą jest odpowiednio zbilansowana dieta, dlatego że ja im nie daję niczego, co ma je pobudzić do wzrostu, ja im daję tylko to, co jest do tego wzrostu konieczne, więc jeżeli daję im odpowiednie makro i mikroelementy, a co za tym idzie, one nie głodują, są odpowiednio odżywione i nie mają żadnych niedoborów, to po prostu rosną pięknie i szybko. Tak to działa. E, dobra, myślę, że z mojej gadki na temat Painted Lady to będzie wszystko. E, teraz ją sobie jeszcze ciachniemy. Mam zdezynfekowany skalpel, mam coś do podłożenia stół, żeby było łatwiej ciąć i tak Wam, jak Wam już kilka razy mówiłam, będę cięła w dokładnie ten sam sposób. I myślę, że jeżeli chodzi o ten pęd, no to utnę sobie nad tym liściem. Tak właściwie. Ona jest przywiązana u góry, przynajmniej ten pęd, więc nie będzie większego problemu. Natomiast tutaj sobie utnę chyba nad tym liściem. Dosyć nisko, ale trudno, ona i tak ładnie odbije. Ok. Mamy to. Jeżeli chodzi o Painted Lady, charakterystyczny mm, zapach. Kojarzy mi się z jeszcze jakimś drzewkiem, które tniemy w ogrodzie. Ja to sobie później jeszcze podzielę na pojedyncze węzły, natomiast ona krwawi na różowo, podobnie do Painted Lady zresztą. <laughs> Painted Lady, to jest Painted Lady, podobnie do e, Pink Princess. Pink Princess również krwawi na różowo. No i cóż, tyle nam tej ślicznotki zostało. To i tak całkiem sporo, bo dziewczyna jest przepiękna i cudownie rośnie. A to cudo poszło pod nóż, będzie do ukorzeniania. Jak widzicie, rzeczywiście tutaj te międzywęźla są dużo większe niż możecie <laughs> zobaczyć na nie, bo tak jak mówię, to są dwa pędy, więc różnica jest spora, bo tu nawet w połowie nie jest tak gęsto, więc rzeczywiście tutaj brak światła miał wpływ na to, jak ona wygląda. Ja sobie już je podzielę poza kamerą, a Wam bardzo dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do Painted Lady, bo ja tutaj w sumie nie miałam nic za dużo do powiedzenia. Aha, może jeszcze tylko wspomnę o ukorzenianiu. Ja do tej pory ukorzeniałam ją tylko w wodzie i, i różnie to szło. Zauważyłam, że szczyty mi się ukorzeniają wolniej. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że mój przypadek taki był, czy, Czy rzeczywiście tak jest, że szczyt się ukorzenia wolniej? No ale w jej przypadku szczyt mi się ukorzeniał wolniej. Nie próbowałam ją ukorzeniać w żadnym innym medium, dlatego że w wodzie radziła sobie całkiem dobrze. I to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!